Witam, dzisiaj będziemy oceniali restaurację ciąg dalszy, część czwarta. Już bardzo lubię tą grę, ta gra mnie wciągnęła, ale najpierw musimy coś ugotować, bo zaraz nam się tutaj normalnie czas skończy i nic nie zrobimy. Jak widzimy, mamy nowe funkcje w, do robienia w kuchni, na przykład jest taka opcja jak mieszanie, ym, ale o nowej kuchni wam opowiadałem w poprzednim odcinku z tej gry. Na przykład teraz robimy sznycla z kuchni niemieckiej. Yy, a później będziemy robili kiełbaski z grilla. Kiełbaski z grilla to w ogóle widzę, że w restauracji mojej się bardzo dobrze sprzedają te kiełbaski z grilla. Yy, chyba najgorzej to się sprzedaje, myślę, że kuchnia południowo-amerykańska się najgorzej sprzedaje w mojej restauracji i afrykańska. Dobrze. Mm, <laughs> Cóż, jeszcze się dzisiaj nie ruszałem. Dobrze, musimy zrobić kiełbaski z grilla i później pójdziemy zwiedzać restaurację, bo jakby zależy mi na tym, bo oni dodali now, no, nowe jedzenie, więc musimy je odblokować jak najszybciej. Bo jestem ciekawy, co tam mają w tym nowym jedzeniu i musimy zacząć kuchnię indyjską robić. Ym... Dobrze, zrobiliśmy, już mamy trzydzieści sześć tysięcy na koncie. W ogóle jakby kogoś interesowało, to na remont kuchni wydałem około trzech tysięcy. trzech tysięcy tak mniej więcej poszło na remont kuchni. Jakby kogoś interesowało. No i, ale dzięki temu nasza restauracja jest wyżej oceniana. O, o tym też wam wspominałem wczoraj. Na przykład jedzenie mamy pięciogwiazdkowe. No i teraz wystarczy jeszcze zainwestować w pracowników. Będzie pięć gwiazdek i nabrać doświadczenia więcej. No dobrze, ale przeteleportujmy się do pierwszej restauracji. Ja bym się... It's Gold brzmi po prostu świetnie. Yy, więc miejmy nadzieję, że restauracja będzie taka sama Gold jak i w nazwie właściciela. No cóż, na razie jest to brzydka bryła. Yy, restauracja się nazywa Bread. Yy, ciekawe, co serwują w restauracji Bread. Typowo właśnie amerykańskie tutaj. Tak, to jest ewidentnie amerykańska kuchnia. Ale mamy kolejny dzień ukończony. Więc odbierzmy jedną nową potrawę. Na pewno nie odbierzemy, no to zostało nam tylko to, bo indyjską będziemy rozwijali, jak już rozwiniemy wszystkie zaległe kuchnie po dzisiejszej aktualizacji z trzynastego sierpnia. Dobrze, oceniwszy restaurację, to jest chyba w ogóle jakaś gotowa bryła, która jest po prostu dostępna w, dla każdego. Mamy tutaj i właściciela. Bananowe dziecko pewnie dostało restaurację po rodzicach. Rodzice dali. Ale cóż. Matko, jakie kłótnie. Mamy frytkownicę. Nie miałem frytkownicy, dopiero dzisiaj w sumie nabyłem, trzynastego sierpnia nabyłem frytkownicę. Więc dosyć ciekawie. Restauracja sama w sobie brzydka, dwie gwiazdki. Idziemy dalej. Nie podoba mi się restauracja, a jest naprawdę taka bogata, mi się wydaje.
Ale najpierw idziemy jeszcze do mojej restauracji, bo musimy coś ugotować szybko. Dwa dania musimy ugotować, żeby odebrać po raz kolejny jakąś potrawę, a ja wam w tym czasie poopowiadam o tym, jakim, jakim ja zarąbistym człowiekiem jestem. E, I może wam poopowiadam trochę po życiu, o życiu moim, bo to przecież jest bardzo ciekawe. E, więc generalnie tak, e, dzisiaj sobie zrobiłem maraton e, teksańskiej masakry. Może nie wyglądam na osobę, która, która lubi horrory, ale naprawdę lubię horrory. E, uważam, że horrory to jest jeden z lepszych gatunków filmowych. Mm, bo wiecie, coś się dzieje, ale też musi być dobry horror, bo no horror o mordercy to jest taki trochę, no nie do końca taki horror, jak sobie można wyobrazić. Takim horrorem dla mnie to jest na przykład Host. Ostatnio obejrzałem Host, byłem w szoku w ogóle, że ja znalazłem Host. E, bardzo długo chciałem obejrzeć Host, nawet jakby trzeba było gdzieś kupić, to ja bym kupił Host, ale nigdzie nie mogłem znaleźć. Się okazało, że na C D A Premium jest. E, ja myślałem, że nie mam C D A Premium i się zalogowałem i się okazało, że mam C D A Premium. Więc nie, nie jesteście pewnie... Nie, nie jesteście sobie w stanie wyobrazić mojego szczęścia, jakie wtedy było. E, byłem bardzo szczęśliwy, jak mogłem obejrzeć ten film. I jeszcze z lektorem mogłem obejrzeć, więc nie musiałem rozszyfrowywać angielskiego. E, więc nie musiałem się e, starać. Horror godny polecenia, dużo jumpscarów. E, bardzo fajny, polecam. Host. Host się nazywa. Bardzo fajny, to jest taka godzinka horroru, nawet nie cała godzinka, bo później są takie scenka, której, którą nie do końca rozumiem. Ale generalnie jest fajnie, fajna, fajny horror, a dzisiaj sobie zrobiłem, powtórzyłem w sumie, bo już oglądałem wcześniej całą teksańską masakrę. Ym, według mnie osobiście najgorszą teksańską masakrą jest yy, z dwa tysiące siedemnastego roku. A najlepszą to, a ja bym wybrał albo z dwa tysiące trzeciego, albo tą pierwszą. Dzisiaj sobie powtórzyłem całą tą serię. Mm, a jutro sobie może piątek trzynastego powtórzę całą serię. Albo zupełnie jakiś nowy horror obejrzę. Do oczu mi świta taki horror, on się nazywa... Mm, że coś, coś chodzi za kimś. Nie pamiętam jak, jak ta nazwa była skomponowana, ale coś w tym stylu. I jeszcze mi świta... E, jak to się nazywało? Szósty zmysł mi świta jeszcze. E, więc e, sobie muszę obejrzeć jeden z nich. No. Dobrze, ale wracając do, do tematu odcinka, to idziemy do restauracji Mymy Coś. E, tak, to jest właśnie ta nazwa. Niesamowicie kreatywna nazwa, pewnie komuś ktoś po prostu sobie zaczął wpisywać.
No cóż, i niestety znowu jest to wzór, ale za chwilę pójdziemy do restauracji obok, bo tam już ewidentnie jest y, trochę bardziej kreatywności. Restauracja, nie wiem, czy to jest jakieś nagrywanie y, filmów, jakiegoś teledysku na green screenie. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale nie wiem, czy mi się to podoba. Ja bym bardziej tutaj y, wykorzystał ten kolor taki pistacjowy, y, który mogliście obejrzeć w jednym z poprzednich odcinków Restaurant Tycoon. Ym, tutaj jest jakiś kącik z jeszcze normalną podłogą, ale no cóż, może, może tutaj na przykład użytkownik, nie, właściciel miał taką wizję. To jest najprostsze wytłumaczenie na to, co się dzieje. Tutaj w ogóle okna nie ma, więc ja bym tutaj dał półtora gwiazdki. Ona jest zupełnie nic tu nie pasuje do siebie, wszystko się gryzie. Zobaczmy, czy jedzenie mają dobre. Trzy gwiazdki, teoretycznie dobre. Serwis mają lepszy niż nasz, cztery gwiazdki. Wystrój, no słaby. Popularność zerowa, doświadczenie bardzo wysokie. Menu? Wysoko, wysoko, dużo jest menu, dużo jest rzeczy do zamówienia. E, tutaj jest na pewno e, wykorzystana kuchnia amerykańska. E, pewnie tutaj jest też, e, z tego co ja widzę, to jest też grecka. Mm, holendersko-belgijska. Pieczeń jest tutaj. Ryby to pewnie będą ten. Brytyjska pewnie tu też tu jest. No. I to chyba każda kuchnia, która tutaj jest. Dobrze, idziemy do restauracji obok, ponieważ ona mnie zaciekawiła od samego tutaj spojrzenia. Widać, że nie mamy tutaj do czynienia z byle kim, bo ktoś ma drive-thru, ktoś ma e, drugie piętro. Drugie piętro, przypominam, kosztowało osiem tysięcy, więc ktoś na pewno jest tutaj bogaty. Niestety drive-thru jest na razie zamknięte. Nie wiem z jakiego powodu, ale może ktoś jeszcze nie otworzył. Restauracja jest oceniana wbrew pozorom pozytywnie. E, jest oceniana na cztery gwiazdki. Mm. Jedzenie cztery gwiazdki, serwis pięć gwiazdek, wystrój pięć gwiazdek, popularność pięć gwiazdek, doświadczenie trzy gwiazdki. Dosyć interesująco. No ale dobrze, wejdźmy do środka. E, no cóż, restauracja wygląda dosyć średnio. Ale wy, o matko, matko jedyna, jaki tłok. Właściciele to są chyba ewidentnie nastawieni po prostu na zysk. Widzicie to? Jak się ustawia tak byle jak stoły, to znaczy, że on, że właściciel chce tylko i wyłącznie mieć pieniądze, nie chce mieć ładnej restauracji, bo ewidentnie na coś zbierają. Zobaczcie, jak to wygląda. To są stoliki dla dwojga, chociaż są wykorzystane stoliki yy, Stoliki podwójne, więc ja bym tutaj zdecydowanie, jak już ma być tak chaotycznie, to ja bym wykorzystał tutaj zdecydowanie jeden stolik, a nie dwa stoliki, bo to po prostu miejsce yy, niszczy. No cóż, a szkoda, bo są w miarę szczegóły, takie na przykład jak książki, taki stołek. To jest w miarę szczegółowo jeszcze. Jakaś półka tu jest. No cóż, szkoda, że jest to zmarnowane w taki sposób. E, tutaj w ogóle e, idąc nie da się przejść normalnie. E, natomiast jest wyjście z drugiej strony, więc jest to po prostu porąbane. E, a szkoda, szkoda, bo restauracja miała potencjał w moim widzeniu, bo um, dosyć podobna była do tej mojej. Tu pewnie jest kuchnia. No cóż, wszystko jest tutaj niewygodne, jest nasrane wszystkiego. Ale kuchnia jest duża i na pewno się wygodnie w niej pracuje. Ja tu oceniam. Coś chcesz? Może coś pisze do mnie. Że coś druga podłoga, nie rozumiem więcej, bo jestem słaby. E, Okej. Idziemy na górę. Mm, no i tutaj już jest lepiej, no ale też jest nasrane tego wszystkiego. Przede wszystkim podłoga robi większy klimat. Mm, to jest taka typowa, nie wiem, weselna restauracja, ale nawet nie ma gdzie tańczyć, chyba że tutaj się tańczy. Mamy dwieście trzydziesty dziewiąty dzień. Góra, możemy odebrać jedną nową potrawę, którą będzie cabbage roll, tortellini i wybierzemy sobie to. Nie jadłem nigdy tego, nie wiem jak to smakuje. Tutaj chyba jest do tańczenia, nie wiem, bardzo dziwna jest ta restauracja. Właściciele ewidentnie chcą mieć zysk. Właściciel, nie właściciele. Więc mi się to absolutnie nie podoba. I restauracja dwa i pół gwiazdki. Moja szczera opinia na temat tej restauracji. Uh, welcome to the best restaurant. The Best Cities Restaurant, tak się nazywa. Czy jest taka the best, to nie wiem, ale odkąd wyszedłem, to już ma pięć gwiazdek, więc ewidentnie ludziom się podoba ta restauracja. No dobrze, ale mi się nie podoba koniec odcinka i wam pewnie też się nie podoba, że odcinek się kończy. Widzimy się w takim razie jutro o godzinie szesnastej zero zero, gdzie zrobiłem sobie już kolejną, chyba piątą część już w ogóle z oceniania restauracji, więc widzimy się jutro. Pa, pa!